Tak wygląda nasza nadstawka po dwóch tygodniach od dołożenia. To były ramki z węzą. Teraz w tych komórkach jest nakrop, czyli miód. Druga ramka też odbudowana i pełno miodu. Nie skosiliśmy mleczy, zaczął kwitnąć rzepak i już widać efekty. I znowu mnóstwo omiodu.
Mhm.
Tu już pszczoły zaczynają zasklepiać. Takie białe na ramkach to już znaczy, że powoli zaczynają zasklepiać miód. I gdy go zasklepią, po dwóch, trzech dniach miód będzie gotowy do wirowania. Zamieniliśmy korpus nadstawkowy z, kor- z miodnią, żeby zapobiec rojeniu się pszczół. Dołożyliśmy dziesięć ramek. I gotowy. Tak prezentują się nasze dwa ule. To jest ul, który zimował, a to jest odkład, który zrobiliśmy tydzień temu.